Rusza E U dwieście, troszkę ma śniegu na czole. Panowie mechanicy nas chyba pozdrawiali. Na pewno, a my ich odpozdrawiamy. Bardzo miło, fajnie. Dobry wieczór, witam ze stacji Warszawa Zachodnia, gdzie będę łapać wieczorne pociągi, między innymi Ekspres Intercity Bolesław Prus, T L K Łęcka, Intercity Chopin. Ekspres Intercity Bolesław Prus ze Szczecina do Warszawy Wschodniej. Pociąg przyjechał kilka minut przed czasem, a skład przyprowadziła E U dwieście, jedna z nowych lokomotyw P K P Intercity z numerkiem zero zero dziewięć. Zaczął pruszyć lekki śnieg, temperatura około zero stopni. Skład rusza punktualnie. Następna stacja Warszawa Centralna. Czas przejazdu to cztery godziny czterdzieści minut ze Szczecina Głównego do Warszawy Wschodniej. A frekwencja dopisała. A obok pociąg Intercity Brda z Warszawy Zachodniej do Bydgoszczy Głównej. Największe opóźnienie ma pociąg z Berlina, około dziewięćdziesiąt pięć minut. Zbliża się godzina przyjazdu pociągu Intercity Chopin. W tym odcinku także będzie dla Was kolejowa zagadka związana z pociągiem Intercity Górnik. Lokomotywa E P zero dziewięć prowadzi w dniu dzisiejszym pociąg Intercity Chopin, czyli pociąg międzynarodowy E P zero dziewięć zero trzydzieści jeden. Wagon z miejscami do leżenia, grupa wagonów klasy drugiej. Pociąg Intercity Chopin zameldował się na torze trzecim przy peronie siódmym punktualnie. Dzisiaj troszkę nietypowo mamy E P zero dziewięć z pociągiem Chopin. Do odjazdu zostało około trzydzieści sekund. Semafor zezwala na dalszą jazdę. Skład jest właśnie odprawiany i piękny start będzie.
Wagon sypialny. Stacja macierzysta tych wagonów to Warszawa Grochów. Frekwencja dopisuje, mamy grupę wagonów przedziałowych. Kolejny wagon sypialny. Wagony czeskie do Pragi i na końcu mamy także polskie wagony. Około piętnaście minut opóźnienia ma Ekspres Intercity Panorama. Z tym składem w poprzednim rozkładzie jazdy jeździły głównie E P zero dziewięć. Teraz mamy E U dwieście, a konkretnie zero zero osiem. A na torze przy sąsiednim peronie mamy Intercity Hańcza. I ten pociąg mnie dzisiaj troszkę zaskoczył, bo przyjechał punktualnie. Skład prowadzi dzisiaj lokomotywa E P zero dziewięć. Wagon numer szesnaście, Ekspres Intercity Panorama z Wrocławia do Warszawy Wschodniej. Na semaforze już mamy sygnał, który pozwala opuścić stację. E U dwieście zero zero osiem za chwilkę ruszy. Na tablicy skład jest opóźniony dziesięć minut, ale w rzeczywistości to opóźnienie wynosi piętnaście minut. Rusza E U dwieście. Troszkę ma śniegu na czole. Panowie mechanicy nas chyba pozdrawiali. Na pewno, a my ich odpozdrawiamy. Bardzo miło, fajnie. Pasażerowie powoli się ubierają, będą wysiadać na stacji Warszawa Centralna albo Warszawa Wschodnia. A w międzyczasie przyjechał pociąg Intercity Mazury z Olsztyna do Łodzi Fabrycznej. Planowy odjazd o godzinie dwudziestej dziewiętnaście. Skład rusza punktualnie, frekwencja bardzo wysoka.
Przy stacji Bonitorski przyjedzie w kierunku pociągu wagonu numer cztery. Planowy odjazd pociągu
Ekspres Intercity Tatry na podium opóźnionych pociągów. Jedzie Pesa Dart, pociąg Niemcewicz, który pojedzie do Terespola o dwudziestej pierwszej dziesięć. Na tor piąty przy peronie siódmym wjedzie pociąg Intercity Górnik z Warszawy Wschodniej do Gliwic. E P zero osiem zero zero sześć. Planowy odjazd godzina dwudziesta dwadzieścia siedem. Drodzy widzowie, zatem pora na zagadkę. Puszczę Wam teraz zapowiedź pociągu Ekspres Górnik z jednego z polskich filmów i wasze zadanie to jest właśnie powiedzieć, w którym filmie była ta zapowiedź. I nie ukrywam, że to jest raczej pytanie do moich starszych widzów.
Pociąg ekspresowy Górnik z Gliwic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Opóźniony pociąg ekspresowy Górnik z Gliwic do Warszawy Wschodniej wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim.
Pociąg Ekspres Górnik kiedyś, a dzisiaj Intercity Górnik startuje. Bardzo ładny start Świnki. Pociąg udaje się na Śląsk, do Gliwic przez między innymi Katowice oraz Zabrze. A na torze szóstym przy peronie piątym mamy służbowy ekspres Intercity Premium, który sobie tutaj oczekuje na sygnał zezwalający na dalszą jazdę. Za chwilkę zaszczyci nas swoją obecnością skład B W E, ale wcześniej opuszcza nas Dziobaczysko. Rzadki widok, służbowy ekspres Intercity Premium E D dwieście pięćdziesiąt zero zero cztery. Wjeżdża opóźniony skład B W E. Mamy Vectrona, E P Cargo.
A następny B W E, jeżeli dobrze pójdzie, będzie za około dwadzieścia pięć minut. Na czele składu wagon dwa sześć siedem. No i proszę Państwa, skład B W E za chwilkę wyruszy. Ponownie spotykam E P Cargo. Jak widzicie, maszyniści dostają sygnał. Pozdrawiam kolegów, którzy robią zdjęcia i nagrywają, i teraz jadą tym składem. A za chwilkę powinien pojawić się pociąg Intercity Strzelecki. O, i pojawił się E U sto sześćdziesiąt zero czterdzieści pięć. Przed nami pociąg T L K Łęcka z Łodzi Fabrycznej do Warszawy Wschodniej. Całkiem długi skład. T L K Łęcka czeka na sygnał zezwalający na odjazd. Skład chyba będzie dosyć ciekawy, bo już pierwszy wagon to zdeklasowana jedynka do drugiej klasy. A to ten kibelek nam puścił R P jeden. Jedzie W K T. To sygnał dla pociągu T L K Łęcka. Odjazd Gryfina. E U sto sześćdziesiąt zero czterdzieści pięć to jeden z nowych elektrowozów i jeździ od ubiegłego roku. Zobaczmy, co mamy dalej. Mamy bezprzedziałową dwójkę, znowu zdeklasowaną jedynkę, bezprzedziałową dwójkę, wagon klasy pierwszej i kolejny, i wagon połówkowy, i dwa wagony przedziałowy oraz bezprzedziałowy. Bardzo interesujące zestawienie. Podejmiemy za chwilkę skład Polregio Prosna, a jeszcze mamy starą, dobrą siódemkę. Skład wjeżdża na tor przy peronie siódmym. I to, co to może być? Dobre pytanie, muszę sprawdzić.
Rusza Prosna E N pięćdziesiąt siedem A L dwanaście pięćdziesiąt jeden. Opustoszały skład z Poznania do Warszawy Wschodniej. Melduje się Griffin E U sto sześćdziesiąt zero zero cztery ze składem Intercity Strzelecki z Zielonej Góry do Lublina. Tabliczka relacyjna pociągu Strzelecki. A przed nami E U sto sześćdziesiąt, rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty. Oczekuję na odjazd. Skład jest opóźniony dzisiaj o niecałe dwadzieścia minut. Jedzie Impuls Europejczyk. Dawno go nie widziałem właśnie na stacji Warszawa Zachodnia tutaj na linii S jeden albo S dwa. Czekam także na Intercity Witos oraz Express Intercity Tatry. Na tor drugi przy peronie szóstym punktualnie wjeżdża Intercity Witos z Przemyśla Głównego. Intercity Strzelecki cały czas czeka na sygnał, a to dlatego, że był zajęty tor przez widoczny tutaj skład z Terespola, który wjeżdża na tor dziesiąty przy peronie czwartym i kończy bieg. To sygnał dla pociągu Witos, a przed nami jako E Z T pociąg Intercity Oleńka relacji Warszawa Wschodnia, Wrocław Główny. E P zero siedem dziesięć trzydzieści dziewięć. Wagon połówkowy na końcu. Strzelecki musi jeszcze troszkę poczekać na swoją kolej. Pojawił się skład B W E punktualnie i to on pierwszy pojedzie. Husarz rusza. Ja tylko dodam, że kolejny skład B W E dzisiaj będzie opóźniony co najmniej cztery godziny ze względu na awarię lokomotywy w Niemczech. Husarz znika. Na semaforze już mamy sygnał stój oczywiście.
A ta lokomotywa przyprowadziła pociąg Ekspres Intercity Tatry. Strzelecki czeka i czeka na swój sygnał i się doczekać nie może, bo pierwsze pojadą Tatry. E U dwieście startuje, a konkretnie E U dwieście zero trzynaście. Pociąg przyjechał dzisiaj opóźniony około czterdzieści minut. Wagon restauracyjny i jedynka. Strzelecki wciąż czeka, a tymczasem rusza pociąg lotniskowy. Kierunek Modlin, dwa elfy Kolei Mazowieckich. Trochę pomazany. Zła passa pociągu Strzelecki trwa. Rusza najpierw Ekspres Intercity Premium. On także jest opóźniony około czterdzieści pięć minut. To skład z Bielska Białej do Gdyni. Ja mam nadzieję, że chociaż jednej osobie udało się rozwiązać zagadkę dotyczącą pociągu Górnik. A tymczasem mamy Flirta E R siedemdziesiąt pięć Kolei Mazowieckich. I wreszcie doczekał się Strzelecki swojego sygnału. W końcu skład może udać się w kierunku stacji Warszawa Centralna, a docelowo do Lublina. Czekaliśmy na odjazd tego składu prawie jak na debiut Wojciecha Szczęsnego w Barcelonie. Trwało to dłużej niż powinno. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcinek. Zapraszam do obejrzenia także tego filmu, a za dziś dziękuję. Cześć!